Cześć panowie.
Dzień dobry, czekamy na BlaBlaCara. Spóźnia się trochę.
Mamy ładną taryfę, co nas zawiezie bezpośrednio do e, Finlandii. Co panowie, jechali, jechali do pierwszego punktu postoju. Dojechali.
Stali pizza kebab. Piciu? Nie ma, nie ma tu.
Mówiłem ci, Marek, że kupimy zamiast szybowca jakiś rower. Pogoni i ciągniesz za samochodem sobie po lotnisku. Lubartowie mam wszystkie rzeczy do laminowania. Butów nie wytrzepał. Wchodzi jak do państwówki, ale nie do prywatnego. Ja już...
Ja pierdzielę, to jest dużo miejsca.
Marek, ale nie myśl o tym, że chce ci się właśnie spać.
No nie jest to foka czwórka, nie? Ja myślę, że
Kurde, myślę, że mega pozytywnie, wiesz?
Będzie coś z tego polatane.
będzie latane.
Będzie latanek, zdecydowanie myślę, że będzie latał.
Już
A
Piątka, panowie.
się,
nawet...
Pięknie.
już się cieszę na oblot.
A, my, a myślę, że ten, a myślę, że...
W okach. Eee, super, że się udało. Dzięki panowie za wspólną podróż i za to, że pozyskaliśmy nowego przyjaciela w rodzinie.
Dzięki.
A teraz zapraszamy na część drugą.
Opracowanie kameralne.